Już po raz piętnasty w Centrum Kongresowym Targów Kielce odbyło się spotkanie środowiska piłkarskiego, konferencja Bezpieczny Stadion. W panelu zorganizowanym przez Polski Związek Piłki Nożnej wzięli udział przedstawiciele świata sportu, klubów piłkarskich, policji, organów samorządowych, a także innych podmiotów zajmujących się organizacją oraz bezpieczeństwem rozgrywek piłkarskich. Jednym z punktów tegorocznej konferencji był panel polityczno-strategiczny Bezpieczeństwo a wizerunek meczów piłki nożnej, w którym udział wzięli Cezary Popławski, zastępca komendanta głównego Policji, Tomasz Półgrabski, prezes P L dwa tysiące dwanaście plus oraz prezes P Z P N u Zbigniew Boniek. Nie zabrakło nowości. W tym roku po raz pierwszy osoby przysługujące się debacie mogły wziąć w niej czynny udział, odpowiadać na pytania, zabierać głos w dyskusji. Jednym z gości tegorocznej konferencji był Dariusz Łapiński, który od kilku lat zajmuje się wdrażaniem dwóch kluczowych projektów współpracy z kibicami – Kibice Razem oraz S L O. Oba projekty świetnie się sprawdzają. Istnieje dziewięć lokalnych ośrodków Kibice Razem, a S L O, czyli koordynator do spraw współpracy z kibicami, pracuje przy prawie każdym klubie Ekstraklasy pierwszej i drugiej ligi. Kibice Kieleckiej Korony mają się czym pochwalić.
Ja bym był naprawdę szczęśliwy, gdyby we wszystkich miastach współpraca z kibicami osiągnęła ten poziom, który osiągnęliśmy w Kielcach. Początki były trudne jak wszędzie. Wśród kibiców Korony Kielce były też różne zdania na temat e, współpracy z takimi podmiotami jak, jak klub P Z P N. Nie wszyscy byli szczęśliwi z tego tytułu, natomiast postanowili zaryzykować. No i S L O Korony Kielce wykonał na tyle dobrą pracę, że to zaufanie rzeczywiście, e, robiło się coraz większe i, i w tym roku wpadliśmy na pomysł, żeby spróbować otworzyć w Kielcach ośrodek Kibice Razem, co zrobiliśmy zresztą z dużą pompą, dlatego że tutaj zjechało się mnóstwo prominencji na czele z panią wiceminister Idzi i prezesem Bońkiem. No i wygląda na to, że, że to rzeczywiście jest, jest miasto, które, które no może być wzorem dla innych, w sensie takim, że, że ja bym był naprawdę bardzo szczęśliwy, gdyby wszystkie miasta, przynajmniej na poziomie Ekstraklasy, ten poziom współpracy z kibicami osiągnęły, który mamy tutaj w Kielcach.
Konferencję Bezpieczny Stadion zakończyła tradycyjnie wielka gala Fair Play, podczas której wręczono prestiżowe nagrody dla klubów piłkarskich oraz osób działających na rzecz poprawy bezpieczeństwa na obiektach piłkarskich.